Hej, witam was w drugim dniu Vlogmasa i co? Właśnie wróciłam ze szkoły, jest szesnasta dwadzieścia pięć, a ja śpieszę się, żeby zjeść, jem wątróbkę, więc nie będę wam tego pokazywać, bo wiem, że niektórzy nie lubią i mogę, <laughs> może was to obrzydzić, ale ja lubię. Lubię wiele y, dziwnych rzeczy, których nie lubi większość osób, a nie lubię tych takich bardziej normalnych. Nieważne. Ale tak, y, autobus, jak mówiłam, we wtorki mam tak głupio, dlatego że muszę czekać ponad pół godziny. Autobus mam przeważnie za dwadzieścia, ale za dwadzieścia czwarta, a kończę lekcję o trzeciej, więc kiepsko. Dzisiaj się jeszcze spóźnił, praktycznie jak zawsze. Ale przynajmniej mam tylko tak raz w tygodniu, więc mogło być gorzej. Przynajmniej miałam na dziesiątą, więc zawsze mogło być gorzej. I teraz muszę szybko właśnie zjeść i będę szła z moją koleżanką na miasto na małe zakupy, dlatego że muszę przejść się do Rossmanna i kupić mojej wychowawczyni prezent. Losowaliśmy się na Mikołajki, a ja wylosowałam moją wychowawczynię. Nie rozmawiajmy może o moim szczęściu, <laughs> ale mogło być gorzej. To mogłam powiedzieć, że mogło być gorzej. Więc tak. I w piątek właśnie mamy te Mikołajki, więc muszę w końcu coś kupić, bo dzisiaj mamy wtorek. A poza tym yy, przyszedł mi jakiś katalog z Douglasa, nie wiem, też go sobie przeglądnę, nie wiem. Yy, znalazłam w skrzynce, więc przeglądnę. Czemu nie? I tak właściwie na teraz to by było chyba na tyle. Odezwę się do Was i powiem troszeczkę więcej, jak wrócę, bo jak mówiłam, naprawdę się śpieszę. Przed chwilą moja koleżanka właśnie do mnie dzwoniła i mnie poganiała. Więc tak, na tę chwilę to by było tyle. Hej, witam Was z powrotem. Teraz mamy już godzinę osiemnastą trzydzieści siedem. Uuu. A ja czekam sobie na kakałko. Tata mi robi kakałko. I, I tak, i sobie czekam. I czekając obrabiam dla Was pierwszy dzień Vlogmasu. Zaczęłam już wczoraj, więc jestem z siebie dumna, że większą część obrobiłam wczoraj. W ogóle nie miałam jakoś też tak sporo obrabiania. Więc mam nadzieję, że pierwszy dzień Vlogmasu pojawi cho- się chociaż dzisiaj. Jak widzieliście, wróciłam ze szkoły dość późno, więc nie zrobię Wam jeszcze dzisiaj tego D I Y, jednak jutro wracam wcześniej. Więc mam nadzieję, że jutro mi się to uda, bo właściwie chyba wszystkie materiały już mam. I tylko pozostaje mi to nagrać, więc trzymajcie kciuki za dobre światło i D I Y poja- powinno się pojawić jako kolejny dzień Vlogmasu, czyli wydaje mi się, że może pojutrze lub po pojutrze, czyli to by był czwartek lub piątek, o ile się nie mylę. Więc yy, tak, powiem wam szczerze, że jeszcze nie oglądałam tego katalogu z Douglasa, mam go tutaj i cały czas o tym zapominam. Teraz jak będę jeść kolację, to yy, może, może pomyślę, znaczy pomyślę, przeglądnę kolację. Właśnie tak, to właściwie nie jest moja kolacja, to zależy, czy będę jeszcze głodna, czy nie. Ale ogólnie rzecz biorąc, ja tak wcześniej nie jem kolacji. Ale powiem szczerze, że tak a propos w ogóle mm, zakupów, kosmetyków i tak dalej. Dzisiaj jest dzień darmowej dostawy, bo mamy drugiego grudnia, ale powiem wam szczerze, że tak jednego troszeczkę nie rozumiem. To jest tylko dzień darmowej dostawy i przeważnie jeśli robi się tak duże zakupy to i tak dostawa jest darmowa, więc mm, średnio rozumiem, to jest takie, wiecie, rzucanie się na to wszystko, a potem wychodzą zakupy, które i tak spokojnie dostałyby bez dnia darmowej dostawy darmową dostawę, więc średnio rozumiem <laughs> ten taki, wiecie, szał. Ym, no ale sama się zastanawiam nad zakupem czegoś, jednak biorąc pod uwagę to, że akurat dysponuję właściwie dość sporą gotówką, jednak trzymam ją na specjalną okazję. Właściwie chodzi o to, że mm, w moim liceum, w którym teraz jestem, była takie coś, że po prostu idąc tam ze średnią większą od cztery siedemdziesiąt pięć, po prostu mając pasek na koniec roku, dostaje się stypendium. Oczywiście wiadomo, przy wyborze szkoły jakoś niespecjalnie się tym kierowałam, jednak nie powiem, był to miły dodatek. I właśnie dostałam to stypendium. Powiem szczerze, że przewyższyło moje oczekiwania i jego wartość. Więc no mam jeszcze troszkę uzbierane swoich pieniążków, więc i wiecie, nie chciałabym aż... Początkowy plan był taki, był troszeczkę inny niż wyszło. Ale uznałam jednak, wiecie, tak biłam się cały czas z myślami, że jednak to jest zbyt dużo kasy, żeby <laughs> wydać tyle na kosmetyki i chyba bym sobie nie wybaczyła, więc jest to jedna z niewielu okazji, gdzie mogę sobie kupić takie rzeczy, które normalnie w ciągu roku no nie dałabym rady uskładać, bo jednak nie jestem najlepsza w oszczędzaniu. <laughs> Więc y, po prostu mam pewne plany co do niektórych rzeczy i tak mi jeszcze do pewnej rzeczy, którą bardzo chciałabym kupić sobie pod choinkę, <laughs> yy, brakuje, więc nie wiem, czy w ogóle coś z tego wyjdzie, jednak mimo wszystko jak chcę coś kupić, to pięćdziesiąt razy się nad tym zastanawiam i mimo, że chcę parę rzeczy, to jednak jak na razie ich nie kupuję, dlatego że zbyt bardzo chcę tamtą. I po prostu, no szkoda mi, bo nie chcę przegapić takiej okazji, bo wiem, że kosmetyki będę mogła sobie kupić w ciągu roku i z łatwością na nie uskładać, a nie taką rzecz, na którą no musiałabym troszeczkę składać, więc tak. Mm, <laughs> aż sama siebie zadziwiam, więc tak. I właściwie to by było chyba też teraz na tyle. Ja obecnie czekam na kakałko, obrabiam ten filmik, bo mam jakieś malutkie problemy. Jedna część tam nie chciała mi się pociąć, <laughs> pociąć jak to brzmi, nie chciała po prostu się ciąć i musiałam dołożyć jeszcze ją raz i w ogóle tam jakieś dziwne rzeczy z tego wynikły, więc tak, mam nadzieję, że ten vlog będzie krótszy od poprzedniego, bo jak mówiłam, no on trwa około z tą częścią, którą nagrałam wam dzisiaj, czyli z tym zakończeniem, bo wczoraj usnęłam, <laughs> to będzie trwało, mam nadzieję, z jakieś dwadzieścia dwie minuty. No i oczywiście na pewno ten filmik nie wgra się już tak właściwie dzisiaj, dlatego że wydaje mi się, że wgra się po dwunastej. Trzymajcie kciuki, żebym znowu nie usnęła, naprawdę. To jest takie wkurzające, jak ja usypiam z włączonym światłem, komputerem, laptopem, telewizorem i czymkolwiek jeszcze. Bo, no wiecie, ja praktycznie nie jestem wyspana, dlatego że nie idę spać z taką myślą, że idę spać całą noc, tylko idę, tak zamykam oczy i po prostu, wiecie, odlatuję. I jakby nie czuję tego, że tyle śpię i potem dalej chce mi się spać. Więc to jest kompletnie wkurzające i bez sensu, no ale jakoś nie wiem, no. Od około dwóch <laughs> miesięcy właściwie cały czas tylko tak śpię. Jak wyłączę sama telewizor i wszystko, to jest cud, naprawdę cud. Jednak, no, tak, staram się tego oduczyć, bo rachunki na prąd na tym cierpią i wszystko, więc Staram się tego uduczyć jednak. Mam nadzieję, że ten vlog mi, vlogmas mi przy tym pomoże, bo chciałabym zakończyć, zakończyć te vlogi w każdy dzień, w którym mają być zakończone, a nie potem na drugi mówić wam cały czas, że usypiam. <laughs> Więc tak. I dzisiaj miałam mieć też tę kartkówkę z tego Króla Edypa, nie było jej, jest przełożona na piątek, więc mimo, że już prawie przeczytałam całą, chociaż mimo, że wczoraj nie przeczytałam praktycznie w ogóle, właściwie usnęłam po przeczytaniu chyba jakichś dziesięciu stron, ale w autobusie trochę przeczytałam, na przerwach trochę przeczytałam i ostatecznie przeczytałam czterdzieści stron z sześćdziesięciu pięciu. Odliczając dziesięć na początek, <laughs> powiedzmy, że z pięćdziesięciu pięciu, nie, nie wiem ile ta książka właściwie ma. Około sześćdziesiąt stron ma, ja już przeczytałam trzydzieści pięć, więc całkiem nieźle, jak na to, że przeczytałam wczoraj chyba dziesięć. <laughs> Więc tak. I teraz co? W tym tygodniu, już dzisiaj miałam zapowiedziane parę sprawdzianów, w następnym tygodniu mam cztery sprawdziany. Wiem, że to niemożliwe, jednak ten sprawdzian, który mieliśmy mieć w poniedziałek, jest przełożony na następny poniedziałek. Poza tym będę miała też w ostatnim tygodniu przed świętami sprawdzian z polskiego. Więc szykuje się, szykują się ciekawe ostatnie dwa tygodnie. To jest, wiecie, taki tydzień typowo takiego odpoczynku, chociaż jest to taki jakby luźniejszy troszeczkę tydzień, jak dla mnie naprawdę luźny, bo właściwie nie mieliśmy żadnego sprawdzianu. No ale następne dwa tygodnie szykują się dość intensywnie, chociaż właściwie ten ostatni tydzień, no wiadomo, w piątek mamy wigilię szkolną, więc wiadomo jak to będzie. Ale jednak ten następny tydzień to rzeczywiście będzie tragedia. No ale tak, yy, ja będę teraz jadła sobie moją kolację, nie kolację i odezwę się do Was za chwilę. Okej, więc yy, ja już sobie zjadłam bułeczkę. <laughs> Teraz sobie popijam kakałko. Zaraz wam coś pokażę w tej, yy, w tym magazynie Douglasa, który mi się bardzo spodobało. Jednak na początek czas na adwentowe kalendarze w moim telefonie. Więc tak, zacznijmy może od tego, czyli tego, którego wczoraj żartu do końca nie zrozumiałam. Jednak wydaje mi się, że po prostu to miało być coś w stylu, wiecie, takiego suchara. Dobra. Yy, jeśli chodziło o te tapety, to już wam wyjaśniłam, ale nie pokazałam. O, w taki sposób to wygląda. Jak mówiłam, ja mam mniej ikonek u siebie, więc no troszeczkę mi to nie pasuje i raczej nie skorzystam. Yy, czy możemy już posłuchać jakiejś piosenki? Aha, to tej, której nie potrafiłam posłuchać. Nie wiem, może jak odciszę... O! Wystarczyło tylko odciszyć telefon, ale na tamtej kalendarzu muzycznym działało bez y, odciszenia, więc to jest dziwne, ale mogę teraz odciszyć. Mam skarpetki w serduszka. <laughs> Hej! Dobra, na pewno każdy to zna, więc nie muszę tego dłużej puszczać. I co jeszcze mamy? Snow Globe.
Uuu, będzie dopiero niedługo odblokowana. Więc teraz czas na odblokowanie kolejnego okienka. Jak widzimy, tutaj mamy dwadzieścia trzy noce do świąt. I teraz co? dwudziesty trzeci. Nie, to nie tak idzie. Gdzie to jest? <gasps> Jest jakoś tak dziwnie. Dlaczego to jest tak porozrzucane? Nie wiem, czemu tak dziwnie. Więc, jak widać, otwarliśmy yy, drugie okienko i włączyliśmy jakąś muzyczkę. Więc czas na świąteczny fakt. Aha, to był fakt. Jeśli wszystkie prezenty... To nie jest zbytnio fakt. Aha. If you received all of the gifts listed in the twelve Days of Christmas song, you would receive seventy-eight presents. Czyli jeśli policzymy chyba jakieś wszystkie prezenty w tej piosence The twelve Days of Christmas, to naliczymy siedemdziesiąt osiem prezentów. <laughs> I drugi fakt jest to the world's tallest, tallest Xmas tree at... I tutaj mamy stopy, czyli właśnie te feet. Ja tego <laughs> kompletnie nie rozumiem. Chyba że dwieście dwadzieścia... Wątpię, że dwieście dwadzieścia jeden stóp miałby oznaczać dwieście dwadzieścia jeden... Yy, żeby ten skrót oznaczał po prostu centymetry. Na pewno najwyższa choinka nie ma dwieście dwadzieścia jeden centymetrów. Moja choinka na pewno jest raczej większa. Więc to na pewno o to chodzi. Yy, nie mam pojęcia, jak się liczy stopami, więc... Tak. Na pewno jest duża. <laughs> I została ym, postawiona w y, centrum handlowym w Waszyngtonie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. I teraz czas na żart. Y, jak długie powinny być nogi elfa? Tak długie, aby dostać do ziemi. Ha, ha, ha. <laughs> Y, I teraz tapeta. Odblokujemy jakąś nową, czy nie? Chyba nie odblokowujemy żadnej nowej tapety. Aha, bo to jest chyba tapeta chyba na każdy tydzień. Tak mi się wydaje, że to może o to chodzić. Ale w takim razie odblokowaliśmy pewną piosenkę. Deck the Halls. To nie jest to przypadkiem? Tak, to jest to, co od razu się włączyło. Tak. Yy, nie wiem czemu, ale wiem, że ta piosenka ma jakąś polską nazwę. Ale kurczę, nie wiem, w tej chwili zapomniałam. Ale tak, na tą chwilę chyba w tym kalendarzu byłoby to na tyle. Yy, I tak, gdzie ja to włożyłam, gdzie ja to włożyłam? Tutaj gdzieś powinny być. Nie tu, tylko tu. W tym folderze. Tylko tak. Xmas Music. I teraz czas na drugi. Musimy zakręcić.
The stockings were hung by the chimney with care, with serious hopes that Saint Nicholas soon would be there.
Mm.
He spoke not a word, but went straight to his work and filled all the stockings and then turned with a jerk.
Tu, tu, Dobra. Nie wiem, to nie jest... Nie wydaje mi się, żeby to coś tutaj... Chyba że to jest nazwa piosenki. Tutaj jest Spend Time, a tu jest We're So Grateful.
The stockings were hung.
Możliwe, że to jest tytu- są tytuły piosenek, tak mi się wydaje. Ale tak, fajne. I teraz czas na tę aplikację, w której wczoraj zbieraliśmy tego ciasteczkowego ludzika. Dzisiaj mam odciszony telefon, więc słyszycie całą tę muzykę. I teraz mamy ubierz świąteczną choinkę. <gasps> To jest na czas. Trudno się to robi jednym palcem. To mam tylko po prostu przyciągać i to samo już sobie leci. I tu mamy znowu rozpakuj prezent. Diamond Digger Saga, czyli takie po prostu są tutaj reklamy gier. Ale fajne. Dobra. Nie wiem, czy jest sens yy, to wam pokazywać. Chyba to skasuję. Bo się nie da wyłączyć. Dobra. Więc to by było chyba z tych kalendarzy adwentowych moich na tyle. I teraz to, co miałam wam pokazać w tej e, gazetce Douglasa. E, swoją drogą, ale to wam powiem zaraz. E, co chciałam wam pokazać w tej gazetce Douglasa? Nie przejmujcie się tymi słuchawkami, bo obrabiam filmik, w którym mam w ogóle jeszcze kakałko. <laughs> I obrabiam, jak mówiłam, ten yy, dzień pierwszy vlogmasu. I po prostu muszę mieć laptopa przy sobie. Ale to, co chciałam wam pokazać. Jest to wywiad z Jennifer Lawrence. Ja ogólnie mam obsesję na punkcie Igrzysk Śmierci i wszystkiego, co jest z nimi związane. I tydzień temu byłam na maratonie Igrzysk Śmierci, czyli premierze tej trzeciej części i po prostu oglądałam też dwie poprzednie. Wszystkie te, te dwie pierwsze, pierwszą część oglądałam chyba siedem razy już teraz, a drugą chyba osiem. Drugą praktycznie znam na pamięć i w wersji po polsku i po angielsku, założę się, że z pierwszą jest podobnie. A co do trzeciej, no to już nie mogę się doczekać, aż będę mogła ją jeszcze raz oglądać w internecie, bo na pewno jeszcze nie raz ją oglądnę, ale o tym, jak mówiłam, opowiem wam jutro bardziej, bo nie chcę już po prostu, żeby ten filmik trwał zbyt długo dzisiaj. I to, co mi się bardzo spodobało, to yy, nie odchudzam się do roli w filmie. Ci, którzy mnie będą oglądać, mają widzieć kobietę, a nie niedojrzałego chłopca. I bardzo, bardzo mi się to spodobało. A tutaj z drugiej strony mamy: w porównaniu z lekarzem czy strażakiem, aktor jest raczej nieważny, potrafi jednak pobudzać wyobraźnię widzów. Więc no, świetne, świetne słowa i bardzo, bardzo mądre. Więc to było także na tę chwilę tyle. Mamy dziewiętnastą dziesięć. Ja yy, nie wiem, czemu pokazuję wam teraz moje prześcieradło, <laughs> ale tak. Więc co, ja teraz na pewno będę dalej obrabiała ten filmik. Mam nadzieję, że w końcu zacznę go przesyłać i nie wiem, czy nie odezwę się do was właściwie, jak będę dopiero szła spać. Nie wiem, czy będzie się u mnie działo jeszcze coś takiego mega ciekawego. Więc do zobaczenia za chwilę.
Okej, więc filmik już się zapisuje. W końcu go obrobiłam i jestem z siebie dumna, bo trwa mniej niż dwadzieścia minut. Trwa, uwaga, uwaga, dziewiętnaście i trzydzieści dziewięć sekund. Więc mogło być gorzej. Myśl-, na początku on trwał chyba około pół godziny, więc to jest spory postęp jak na mnie szczególnie. Będę się starała, żeby te vlogi były no jak najkrótsze, bo jednak no po prostu wiem, że wiele z was no jednak nie lubi słuchać mojej durnej paplaniny o tym, jaki był mój dzień, gdzie moje życie nie jest jakoś mega ciekawe. Jednak tak, teraz jakby właśnie sobie tak uświadomiłam, że ja naprawdę nie mam chyba dzisiaj nic do roboty. Może, nie wiem, oglądam coś w telewizji, może w końcu coś będzie ciekawego. Ogółem rzecz biorąc, moje usta są w strasznym stanie i cały czas tylko używam tego Vaseline. Wy jeszcze tego nie widzieliście. Ups, wypadło. Bo kupiłam to dopiero w sobotę. Ale zobaczycie to w holu. Ja nie powiedziałam wam w tym holu, że tutaj w środku tu jest w ogóle opakowanko i tu mamy to Vaseline. Jak mówiłam, opowiem wam o tym więcej w holu. Pachnie miodem, przepięknie. Ale jeśli chodzi o nawilżenie, to jak na razie kiepsko. Jest przyjemne uczucie i tak łagodzi jakby te usta i to pieczenie, ale nie zauważyłam, żeby specjalnie <laughs> nawilżał, wciągnie w usta i dalej pieką i jest tak samo. Ale nie powiedziałam, że tu jest lusterko y, oddalające, co jest świetne, jeśli chcemy sobie, wiecie, gdzieś yy, poza domem użyć tego, bo widzimy nasze usta w pełnej okazałości, gdzie powinniśmy to nałożyć i tak dalej. Więc naprawdę to jest świetne, poza tym, no czy to nie jest przesłodkie? Ja już o tym mówiłam w filmiku i się tym zachwycałam, ale to jest prześliczne. Tu jest taki, o taki wzór, ale tego nie widać. To widać teraz normalnie, jakby to była taka normalna, jakby ala skórzana, ala skórzany pokrowiec, ale nie, to jest taki wzór. To zobaczycie lepiej w holu. W ogóle yy, powinnam zacząć obrabiać dla was hole, yy, bo nagrałam dwa, już mówiłam wam o tym w poprzednim filmiku, ale nagrałam je w innym miejscu, nagrałam je obok mojej toaletki, więc liczę na to, że jakość będzie po prostu piorunująco świetna i że po prostu będzie cudownie. Nie wiem, ale widziałam jakby, wiecie, kamera robi mi po prostu zdjęcia w różnych momentach i w żadnym filmiku nie miałam tylu dobrych ujęć, że tak powiem. Naprawdę, będę miała problem z wybraniem miniaturki do filmiku, bo naprawdę było parę świetnych ujęć. Yy, więc mam nadzieję, że jakość będzie po prostu genialna. Mam nadzieję. Oby tak było. <laughs> Więc yy, tak, właściwie co? Teraz sprawdzę, czy jest coś w ogóle w telewizji do oglądnięcia, czy raczej będę musiała się posiłkować YouTube'em. Dalej myślę o tym, yy, co sobie kupić, czy sobie coś zamówić yy, na, z tej, tym dnia darmowej dostawy. Jednak jeśli będę składała jakieś zamówienie, to wydaje mi się i tak będę składała na taką sumę, <laughs> że yy, i tak będę miała darmową dostawę. Zresztą ja zawsze zamawiam praktycznie kurierem z y, pobraniem. Nie lubię zamawiać z, z przedpłatą, to jest strasznie dla mnie wkurzające i w ogóle. Ale muszę zrobić wcześniej zamówienie. Zastanawiam się nad tym, żeby zamówić na Cocolicie i odebrać od razu.
Nie wiem. Ale potrzebuję do końca tygodnia paru rzeczy. Dowiecie się wkrótce dlaczego. W holu już wam o tym powiedziałam, ale że hola jeszcze, holu jeszcze nie widzieliście, to o tym wam nie powiem. Ale potrzebuję do końca tygodnia tych rzeczy, możecie wyczekiwać, bo jest to coś związanego z wami. <laughs> Mam nadzieję, że to wypali tak w ogóle, więc tak. No ale co, nie chcę, żeby znowu, żebym miała znowu mnóstwo obrabiania. Jeszcze na pewno dzisiaj wezmę się za tego vloga, żeby jutro był tylko do wstawienia. I chyba odezwę się do was dopiero, jak będę się kładła spać. Okej, więc jak widzicie, ja już jestem w piżamie, mamy godzinę dwudziestą trzecią trzydzieści jeden, a ja jeszcze nie będę kładła się spać, dlatego że wrzucam was te, wam teraz pierwszego vlogmasa, ten pierwszy dzień i e, chcę po prostu przesłać już wszystko z tego dnia na laptopa i to obrobić, więc zakończę tego vloga teraz, póki jeszcze nie usnęłam. Więc e, tak, jak zawsze zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, jeśli chcecie dostawać powiadomienia o moich kolejnych filmikach. Jeśli ten film wam się podobał, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmikach i w kolejnym dniu Vlogmasu. Pa!